Leopold Horowitz, obraz olejny, rocznica zburzenia Jerozolimy. Grafika, Żydzi modlący się w dzień Tisza B'Av w synagodze na Nalewkach. Tygodnik ilustrowany, Warszawa, 1872. W połowie tego roku Leopold Horowitz, węgiersko-żydowski malarz mieszkający i pracujący w Warszawie, zakończył po półtora roku wytężonej pracy niewielki formatem obraz, uznany potem przez krytyków sztuki, przez historyków sztuki za opus magnum w jego twórczości. To dzieło życia przedstawiające Żydów modlących się w synagodze na Nalewkach Horowitz zatytułował Rocznica zburzenia Jerozolimy. Nie jest to bynajmniej pierwszy obraz Horowitza o tematyce żydowskiej, ale z jakichś powodów, z jakichś ważnych względów, na temat których trzeba będzie tutaj porozmawiać, za taki właśnie został uznany. Choć 3 lata wcześniej, w roku 1869, Horowitz namalował Bakałarza, płótno przedstawiające nauczyciela żydowskiego, tak zwanego Mełameda, uczącego małych chłopców sztuki czytania. Bakałarz znany był szerszej publiczności warszawskiej dzięki opublikowaniu w roku 1870 jego wersji graficznej, jednocześnie przez dwa czasopisma, Kłosy oraz Tygodnik Ilustrowany. To zdarzało się bardzo rzadko. Nie przypominam sobie takiego przypadku, bowiem te pisma raczej konkurowały ze sobą. Obraz cieszył się, jak widać, uznaniem dwóch redakcji i zapewne znacznym powodzeniem u czytelników, ale u krytyków sztuki przynajmniej początkowo spotkał się z uznaniem dość umiarkowanym. Trudno bowiem za entuzjastyczne uznać stwierdzenie, że, cytuję, jest to dzieło, które warto cenić, nie bacząc na jego wartość artystyczną. Krytyk być może był pełen dobrej woli, ale chyba nie był za mądry, a Horowitz na pewno nie za szczęśliwy, jak to przeczytał.
A jeśli bakałarza ceniono nie za wartość artystyczną, to trzeba zadać pytanie, za co? Tym czymś mogła być wyłącznie tematyka, w tym wypadku żydowska, polska, polsko-żydowska, religijna. Trzeba powiedzieć w tym miejscu też, że temat żydowski stał się w tym czasie, jeżeli nie modny, to w każdym razie obecny w sztuce i na pewno też ważny. Osobnym problemem, ale takim, którego nie można tutaj pominąć, jest rosnące zainteresowanie Polaków Żydami i życiem żydowskim, przejawiające się w próbach modernizacji samych Żydów i życia żydowskiego. Celem tego zabiegu miało być, jak pisano wówczas, sprzęgnięcie obywatelskie Polaków z Żydami. Pisano oczywiście obywatelskie, ale myślano patriotycznie. W Królestwie Polskim nie wszystko można było napisać. Jeśli tak było, a było tak na pewno, to to wzmożone zainteresowanie społeczne życiem żydowskim w każdym jego wymiarze, par excellence żydowskim, żydowsko-polskim, społecznym, gospodarczym, nawet politycznym, wszystko to nie mogło się obyć bez udziału ludzi sztuki. Nie tylko malarzy czy rysowników, ale także pisarzy czy muzyków. Czasami pisarz i rysownik występowali razem. Meir Ezofowicz Orzeszkowej, wydany w roku 1878, to druga polska powieść o tematyce żydowskiej, albo raczej o kwestii żydowskiej. Nie był to wówczas tylko problem literacki. U schyłku XIX wieku Żydzi w Europie Środkowej stanowili trzeci co do wielkości naród. W tym czasie więcej było tutaj tylko Polaków oraz Ukraińców, mniej o 1/3 łącznie Czechów i Słowaków, trzykrotnie mniej wszystkich Serbów. W Królestwie Polskim co piąty mieszkaniec był Żydem i rodziło to problemy. Pierwszym było pytanie, czy i jak Żydzi, którzy nie chcieli wychodzić ze swojego przysłowiowego getta, mogli przystosować się do modernizującego się społeczeństwa polskiego. Drugim było pytanie, czy i jak społeczeństwo polskie mogło przystosować się do Żydów, którzy nie chcieli z tego getta wychodzić. Orzeszkowa w Ezofowiczu zajęła się głównie relacjami wewnątrzżydowskimi. Michał Elwiro Andriolli zilustrował powieść, przedstawiając ten sam problem troszkę w innym świetle, troszkę według swojego punktu widzenia.
W gruncie rzeczy może trzeba dodać w tym miejscu jeszcze to, że podobno byli Żydzi, którzy uczyli się polskiego po to, żeby Meira Ezofowicza przeczytać. Tak czy owak, ilustracje do tej powieści to pierwszy w ogóle w historii sztuki europejskiej, a więc w tym czasie i światowej, cykl rysunków poświęcony Żydom współczesnym, a nie, jak do tej pory, ich historii opisanej w Biblii. Bakałarz z 1869 roku i rocznica zburzenia Jerozolimy, późniejsza o 3 lata, wcale nie są pierwszymi polskimi judaikami o współczesnej tematyce religijnej. Ale rocznica zburzenia Jerozolimy za taką jest uważana. Ten naprawdę pierwszy nowożytny judaik to Żydzi warszawscy Artura Grottgera. Znamy czterech bohaterów tego rysunku z nazwiska. To Jastrow, Meisels, Feinkind i Kramsztyk. Wymieniam je dlatego, że znaleźli się oni na tym rysunku, stali się bohaterem tej grafiki, dlatego że sprawa, w której wzięli udział, miała charakter par excellence polityczny. Powstanie styczniowe, przypominam, to jest 1861 rok, wisi w powietrzu. Jak to było naprawdę? Artur Grottger, wówczas student wiedeńskiej ASP, informacje o patriotycznych manifestacjach w Warszawie znać mógł tylko z prasy, ale na pewno nie z prasy wydawanej w Królestwie Polskiej, tylko co najwyżej z prasy wydawanej w zaborze austriackim, w Krakowie. I właśnie z krakowskiego czasu dowiedział się o okolicznościach manifestacji patriotycznej, którą stał się pogrzeb arcybiskupa Fijałkowskiego. Mógł przeczytać. Na placu Bankowym 10 października na estradzie umyślnie wystawionej oczekiwało pod chorągwią z orłem białym duchowieństwo wyznania starozakonnego otoczone tysiącami swoich współwyznawców. Rabini złączyli się z orszakiem i za trumną postępowali. Wobec trumny arcypasterza złączyły się wszystkie stany i wyznania.
Środkowa postać na rysunku to na pewno rabin Ber Meisels. Obok niego stoi drugi rabin, Markus Jastrów. Trzecia postać to kaznodzieja Kramsztyk. Czwarta to prawdopodobnie prezes dozoru bożniczego w Warszawie Mojżesz Feinskind. Te postaci mają, te portrety mają charakter imaginacyjny, dlatego że żadnego z czterech wymienionych osób Grottger na oczy nie widział. Cykl zaś Warszawa 1, składający się z 7 rysunków, wystawiono jeszcze w listopadzie tego roku, to znaczy 1861 w wiedeńskim Kunstverein. Wkrótce potem wydano w formie albumu heliograwiur z dedykacją autora. Pamięci poległych i rannych na ulicach Warszawy współbraci, a ku wiecznej morderców hańbie. Ten album kupić można było w Wiedniu, zapewne też w Krakowie, ale na pewno z powodów zrozumiałych nie w Warszawie. To wszystko i samo wydarzenie, i ilustrujące je grafiki powstają w roku 1861. Skąd więc opinia, że namalowana w 1872 roku rocznica zburzenia Jerozolimy jest pierwszym żydowskim obrazem o tematyce religijnej? Obawiam się, że będzie to tematem następnej historii jednej grafiki. Dziś zapewnić mogę, że to pierwszeństwo Żydów warszawskich nie zostało utracone skutkiem jakiejkolwiek transakcji z udziałem Miski Soczewieckiej.